Tą szklankę po pośle Kurskim to odstawię. Dziękuję za aplauz ze strony klubu PiS. Panie Marszałku, Wysoki Sejmie. Poseł Kurski kilkanaście miesięcy temu powiedział: ciemny lud wszystko kupi. I zgodnie z tą metodą dzisiaj poszedł ostro. Po pierwsze, panie pośle, przypisał pan swojemu klubowi reformę edukacji, mundurki. A ja mam tutaj głosowanie. Głosowanie w sprawie mundurków. I jak głosował klub PiS? Za sześćdziesiąt osiem, przeciw sześćdziesiąt jeden, nie głosowało dwudziestu czterech. Patrzę, jak pan głosował, panie pośle, i pan głosował przeciw.
Wysoki Sejmie, jeszcze tylko dziesięć sekund na okrzyki, potem przerwa techniczna. Proszę kontynuować, panie pośle.
Pan marszałek doliczy mi ten czas, bo nie mogę w tym czasie mówić. Jacek Kurski, głosowanie numer czterdzieści trzy, drugiego marca dwa tysiące siódmego roku, godzina dwudziesta dziesięć sekund pięćdziesiąt trzy, punkt piętnasty, sprawa mundurków, był pan przeciw. Dlaczego pan kłamał przed chwilą? Dlaczego pan kłamał? Dlaczego przypisał pan sobie coś, co nie jest pańską zasługą? Przeciwko czemu pan głosował? Okłamał pan Sejm, tak jak okłamujecie nieustannie. Powiedział pan, powiedział pan, że rząd wprowadził wczoraj ulgę prorodzinną. No to bierzemy głosowanie. Głosowanie, no powinien pan pamiętać. Głosowanie za poprawką z PiSu. Szacunek, panie pośle, Stanisław Szymon Giżyński, posłów z PiSu jeden.
Za ulgą prorodzinną tysiąc dwieście złotych na dziecko. Za ulgą, która daje polskim rodzinom, pięciu milionom polskich dzieci, pierwszy realny instrument polityki prorodzinnej. Wniosek Ligi Polskich Rodzin i Prawicy Rzeczpospolitej. Jak żeście głosowali, panie pośle? Na stu pięćdziesięciu jeden posłów, za jeden, przeciw sto trzydzieści pięć, nie głosowało piętnastu. Szukam pana posła Kurskiego. Kurski. Nieobecny. Nie spełniło się obowiązku poselskiego. Ale tutaj pan poseł Cymański był obecny, sprawdzimy, bo tak krzyczy. Był pan obecny, panie pośle. Głosował pan przeciw. Poprawka przeszła nie waszymi głosami. Jeden poseł z PiSu głosował za podatkiem prorodzinnym. Pół godziny temu powiedział pan, że to jest zasługa PiSu. Dlaczego pan kłamał, panie pośle Kurski? Becikowe. Powiedział pan, panie pośle, że becikowe wprowadził rząd. Że wprowadził becikowe rząd Prawa i Sprawiedliwości. Ha, za czasów. A jakie było stanowisko rządu, panie pośle Kurski? Nie, panie pośle. Stanowisko rządu wyrażone z tej mównicy było konsekwentnie przeciw. I to zarówno w Sejmie, jak i w Senacie, gdzie odrzucono propozycję sejmową i trzeci raz głosowanie było w Sejmie. Jak pan głosował? Panie pośle, poszukajmy. Jak pan głosował? Mamy tutaj PiS. Za dwóch. Poseł Dolata, szacunek, panie pośle. Poseł Rogacki, również szacunek. Przeciw. Czytamy. Czytamy. Jest. Pan poseł Kurski jest. Był pan przeciw, panie pośle. Dlaczego pan kłamał?
Przecież pan powiedział przed chwilą, że wprowadziliście becikowe. Wyście byli przeciw, panie pośle. I to jest tyle, co z pańskiego wystąpienia zanotowałem i sprawdziłem. Bo przecież nie byłem w stanie w ciągu godziny sprawdzić wszystkich pańskich tez. Natomiast chciałem sprostować jedną pańską tezę, którą postawił pan na początku. Powiedział pan, że ta debata wynika z tego, że rząd Prawa i Sprawiedliwości postanowił odważnie poddać się weryfikacji wyborców, pójść na wybory, albowiem rozpadła się koalicja. Panie pośle, przecież wszyscy wiemy, jak jest. Postanowiliście pójść na wybory dlatego, że Państwowa Komisja Wyborcza odrzuciła wasze sprawozdanie. Straciliście sześćdziesiąt pięć milionów złotych i jedyną drogą odzyskania tych pieniędzy są wybory. I postanowiliście zaryzykować władzę dla tych pieniędzy. Takie są fakty. Dla kasy. I dlaczego pan kłamał? Jak się przyjrzeć działaniom rządu i PiSu, za wyjątkiem tego, co robiła Liga Polskich Rodzin, za moment o tym wspomnę. Chciałem powiedzieć, panie pośle, szanowni państwo, o trzech partiach, które dzisiaj składały wniosek o samorozwiązanie. Razem tworzyliście okrągły stół. Platforma Obywatelska, ludzie S L D i PiS. Pretendujecie do roli tych, którzy ją rozliczają. A kto się najwięcej uwłaszczył w tym czasie? Czy my mamy budynki w Warszawie we władaniu? Czy my mamy jako środowisko majątek dawnej R S W Prasa Książka Ruch? Nie. Razem tworzyliście trzecią R P, Platforma, S L D i PiS. Razem poparliście sukces pana prezydenta w Brukseli. Przyjęcie konstytucji. To dlaczego żeście ten traktat podpisali? Dlaczego żeście zgodzili się na ten traktat? Przecież to jest ewidentna zdrada programu. I dzisiaj kłócicie się z Platformą o głupoty, o szczegóły, o drobiazgi, a istota waszej władzy była zawsze ta sama. Razem Platforma, S L D i PiS realizujecie ten sam program budowy kontynuacji trzeciej R P. Nic nie zostało z waszego projektu. Razem chcecie wprowadzić euro. Macie wspólny program.
Panie pośle, czy może pan zmierzać do końca, bo jeszcze minuta tego przedłużonego czasu panu została.
Dziękuję, ale od samego początku zmierzałem do końca, panie marszałku.
To chyba prawda, panie pośle.
Panie Marszałku, Wysoki Sejmie, nie myślcie, że na wasz podział, który sobie ułożyliście, panie pośle Tusk, u pana prezydenta, ułożyliście sobie, że tak podzielicie scenę polityczną na Platformę i PiS z koncesją dla S L D, że się naród da nabrać. Tak już próbowaliście w zeszłej kampanii i nie do końca się wam udało. Myślę, że również teraz nie uda się wam podzielić kraju na dwa niby zwalczające się bloki, które po cichu, przy czterech winkach dogadują się ze sobą, gdy jest taka potrzeba.
Panie, panie pośle, już pan wyczerpuje przedłużony czas, także proszę kończyć w ciągu piętnastu do dwudziestu sekund.
Gratuluję głowy w ogóle, panie. Dziękuję. Dziękuję, panie marszałku. Już ostatnie zdanie. Poparliśmy rząd Jarosława Kaczyńskiego, bo wam zaufaliśmy. Zdradziliście wspólny program, zdradziliście również wspólne ideały i dlatego historia i wyborcy was rozliczą. Dziękuję uprzejmie.
Dziękuję, dziękuję najuprzejmiej panu posłowi. Poproszę obecnie o zabranie głosu pana posła Waldemara Pawlaka w imieniu klubu. Sprostowanie. Panie, panie pośle, ale niech to będzie sprostowanie.
Odniosłem wrażenie, że pan premier Roman Giertych przemawiał tutaj tak, jakby przemawiał po raz ostatni.
Panie pośle, to nie jest sprostowanie.
Natomiast w trybie sprostowania, panie marszałku, chciałbym stanowczo sprostować źle przytoczone słowa z mojego wystąpienia, w którym to wystąpieniu nigdzie, nigdzie nie padło sformułowanie, które by oznaczało, że przywłaszczamy sobie nie swoje zasługi. Wyraźnie, wyraźnie mówiłem o tym, wyraźnie mówiłem o tym, że takie rzeczy jak mundurki czy jak becikowe zdarzyły się za rządów Prawa i Sprawiedliwości. Nie precyzując, jak było w szczegółach. A w szczegółach, a w szczegółach było tak, panie marszałku i Wysoka Izbo, że nawet jeśli ta strona Izby miałaby zaraz wybuchnąć rechotem, to przypomnę, jak było naprawdę. Po prostu.
Proszę się ograniczyć do, do, do sprostowania, naprawdę, bo zaraz...
W sprawie, w sprawie mundurków, w sprawie mundurków, w sprawie mundurków najzwyczajniej, chociaż państwo rykną śmiechem, osoba prowadząca, poseł prowadzący w Prawie i Sprawiedliwości po prostu się pomylił. W związku z czym, Taka jest prawda.
Panie, panie pośle, panie pośle, ja, ja jednak nie chcę tego, żeby...
W związku z czym, w związku z czym połowa klubu, tak jak zostało to przytoczone przez pana premiera Giertycha, która patrzyła na osobę, na posła prowadzącego, zagłosowała tak jak poseł prowadzący, natomiast druga połowa klubu, która patrzyła w ściągę, zagłosowała prawidłowo. Ot i cała tajemnica.
Dzie...
W następnym głosowaniu cały klub Prawa i Sprawiedliwości zagłosował za przywróceniem mundurków. Cały klub Prawa i Sprawiedliwości, a ja,
Dziękuję, panie, panie pośle, bo pan przywołuje okoliczności faktyczne, a nie sprostowanie błędnie zrozumianej wypowiedzi. Ja tutaj jednak będę rygorystyczny, bo inaczej ta debata przemieni się w ciąg polemik. Już pan poseł Giertych, jak rozumiem, będzie w trybie sprostowania sprostowania.
krótko mówiąc, krót,
No tak, no i ja to przewidywałem. Także proszę kończyć, panie pośle Kurski.
krótko mówiąc, kończąc, panie marszałku, takie, takie, takie same zaszłości dotyczyły zarówno ulg prorodzinnych, jak i becikowego. Po prostu mówimy prawdę.
Panie, panie pośle, w trybie sprostowania. Ale proszę bardzo.
Panie marszałku, źle zrozumiano moją wypowiedź i chciałem powiedzieć, panie pośle Kurski, że pomyliliście się też w Senacie. Też połowa klubu senackiego PiS głosowała przeciwko. I wie pan, podwójna pomyłka jest tak samo prawdopodobna w takich sytuacjach, jak sytuacja, w której na przykład jak była historia z jedenastego września, jakby ktoś powiedział, że przypadkowo dwa samoloty trafiły w wieżę.
Panie pośle, to już do jedenastego września to już nie jest sprostowanie.
Tak, i drugie sprostowanie, drugi, drugi element sprostowania. Panie Marszałku, Wysoki Sejmie, no jak można przyjąć tego typu postawę, która przypisuje sobie tego typu sukcesy? To tak jakby rząd Belgii przypisał sobie, że za ich czasów wybrano Benedykta szesnastego.
Proszę bardzo, pan poseł Waldemar Pawlak.